Siema rodacy, tu KillerMisiek z tej strony. Pierwszy raz na polskich terenach. Robię dla was dzisiaj mały tutorial, jak zdobyć dużo kasy w bardzo krótkim czasie. Potrzebujesz do tego glitcha co najmniej jeszcze jednego kolegę, który zrobi ci przed garażem blokadę z dwóch samochodów co najmniej, żebyś nie mógł przejechać. I w momencie, gdy odbijesz się od samochodu, twój kolega przytrzymuje trójkąt, bardzo ważne, żeby go przytrzymał i wyrzuca cię z samochodu. W tym momencie od razu ci się kopiuje ten samochód. I w tą stronę, co teraz biegnę, tam stoi twój personalny samochód, którym normalnie wyjeżdżałeś z garażu. Kolega siedzi teraz w klonie. Jadę tam do niego, żeby się wymienić. Tutaj się wymienimy samochodami. I bardzo ważne jest, że twój kolega wchodzi tak samo do tego samochodu i czeka, aż mu powiesz, żeby wysiadł. Jadę teraz klonem do garażu L S Customs. Gdy już dojechałeś do garażu L S Customs, to nie wjeżdżasz całkiem do niego, tylko przednimi kołami. To jest bardzo ważne. Wchodzisz przez komórkę w internet i kupujesz Rebela. Rebel kosztuje trzy tysiące dolarów. Jeżeli nie masz miejsca na Rebela w garażu, to musisz poświęcić, e, jakiś samochód na to. W moim przypadku był to Futo, ale opłaca się. Teraz wychodzisz z internetu i czekasz, nie robiąc nic, aż w prawym dolnym rogu pokaże się takie żółte kółeczko, które sygnalizuje ci ładowanie. Kiedy ono zniknie, dzwonisz po mechanika. Gdy mechanik odbierze telefon, wjeżdżasz do garażu. Teraz prosisz twojego kolegę, żeby wysiadł z tamtego samochodu i wybierasz Rebela. Wbijasz X, żeby go wybrać i od razu przyciskasz w prawo twoim, e, krzyżykiem, żeby modyfikować twój samochód. Idziesz na sprzedaj, przyciskasz jeden raz X i czekasz, aż znowu pojawi się to żółte kółeczko, które sygnalizuje ładowanie. Kiedy się pojawi i znowu zniknie, odczekaj jeszcze parę chwil i wtedy sprzedaj twój samochód. Jak widzisz, u mnie jest pełna cena. Przeszło czterysta koła.
Jak widzisz, znowu pojawił się twój personalny samochód, w tym wypadku Rebel. Możesz go wziąć, żeby dojechać z nim do garażu. Bardzo ważne jest nie wjeżdżać tym samochodem do garażu, tylko wejść do niego na nóżkach. Jeżeli w garażu zobaczysz ten samochód, który przed chwilą sprzedałeś, to operacja się powiodła. Teraz na szybkim gazie pokażę Wam jeszcze, że funkcjonuje to także z Aderem, który na pełnym tuningu da Wam około siedemset pięćdziesiąt tysięcy dolarów. I będę się powoli żegnał. Jeżeli podobał Ci się mój filmik, dawaj lajka, subskrybuj kanał YouTube. Będę dla Ciebie produkował nowe glitche w języku polskim. Będziesz zawsze na bieżąco, jeżeli chodzi o grę G T A pięć. Jeżeli to się powiedzie i będzie dużo lajków i subskrybów, no to będę pracował dalej, bo widzę, że się opłaca. A teraz się żegnam z Wami. Wasz Killer Misiek, elo!